Witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z basenu. Dzisiaj po kolei każda osoba będzie opowiadać swoją historię, która może być albo fałszywa, albo prawdziwa, a cała reszta będzie zgadywać, czy jest to prawda bądź nie. Osoba, która źle odpowie, wpada do basenu. Pamiętaj, żeby nas oglądać codziennie o godzinie 16. Subskrybuj kanał i dawaj lajki. No to co, zaczynamy. Kiedyś byłem sobie na mojej działce i moi rodzice przywieźli mi hulajnogę. Ja byłem naprawdę podekscytowany nią i od razu co zrobiłem? Zabrałem hulajnogę, brat zabrał rower, weszliśmy na górkę i zrobiliśmy wyścig. Moje pierwsze 10 sekund na tej hulajnodze skończyło się tak, że z potężną prędkością wywaliłem się prosto na asfalt i miałem tutaj wszystko w wielkich, wielkich strupach.
Nigdy w życiu nie słyszałem tej historii. Słyszałem o działce, ale nigdy nie słyszałem o strupach na plecach Borygi, więc myślę, że jestem gotowy.
Ja też. Ja słyszałem o strupach, ale nie słyszałem o tej sytuacji, że się...
A mi się wydaje, że coś mi się kiedyś obiło o uszy, jakieś strupy na plecach.
Dobra, odpowiedz.
Dobra, czyli gotowi wszyscy? Także 3, 4.
Ej, zmieniła!
Nie, bo pomyliłam niebo!
Zostawiasz prawdę czy fałsz? Wszyscy do basenu.
Co?
Nie! Wszyscy do basenu. <laughs>
Szczerze jestem w szoku, bo nigdy w życiu tej historii nie słyszałam od Borysa, a opowiadał dużo historii, więc dlatego dałam fałsz.
No, nie mówiłem wam tego chyba nigdy, bo była taka sytuacja, jak byłem w piątej klasie albo szóstej i faktycznie przywieźli hulajnogę. Ja pierwsze co zrobiłem, poleciałem na górkę i powiedziałem do brata, że ja na hulajnodze, on na rowerze i na 3-4 z tej górki, co nie? Ja tak jadę i ona tak mi się podniosła do góry. Moja ciocia szła 20 metrów przede mną na spacerze z psem, ja tak jadę i bum, lecę po tym asfalcie. Brat jeszcze mi prawie nogę przejechał rowerem. Była to bolesna historia, ale prawdziwa. Jak miałem 6 lat, zobaczyłem piłkarza naszej reprezentacji Polski w Krakowie. Wtedy się tak bardzo podjarałem tym wszystkim i zacząłem normalnie go gonić, żeby złapać autograf od niego. Wtedy on mi odmówił, ja się rozpłakałem i z jakiegoś wyniku furii po prostu go tak kopnąłem. To tyle z tej historii. Gotowi wszyscy? 3, 4. To jest fałsz, moi drodzy.
Ogólnie to brzmiało strasznie fejkiem. Jak może być dziecko 6 lat i chodzi samym po rynku i gonić piłkarza? Nie sądzę, że ojciec razem z nim gonił piłkarza, żeby go kopnąć, nie?
Halo, Gracjan.
Nie mogę wejść!
Ja byłem przekonany, że każdy da fałsz, bo jeszcze tak to słabo opowiedziałem to jeszcze, pomyliłem w jednym tym, ale no jednak parę osób poleciało. Na zielonej szkole w czwartej klasie obraziłem się na moich znajomych. Pokój mieliśmy wtedy na parterze, więc otworzyłem okno i po prostu przez nie wyszedłem. Schowałem się na parkingu i nauczyciele szukali mnie przez parę godzin wtedy.
Boryga, śmierdzisz fejkiem.
<laughs> Mi też się tak wydaje, bo byłeś na zielonej szkole, ale kto uciekał przez okno i się chowa na parkingu, no.
Dziesięciolatek, który obraził się na ziomków, po prostu mnie dokuczali.
Na co się obraziłeś na nich?
No to...
Prawda? Nie? Prawda?
Ogólnie jedna rzecz, nie może być dziewczyny w pokoju z chłopakami, jeszcze szczególnie w czwartej klasie.
Ja uznałam, że prawda, przez to, że kiedyś pamiętam, jak opowiadałeś coś tam, że kiedyś ci dokuczali i myślałam, że mogłeś się po prostu też obrazić o to.
Opowiadałem, ale takiej sytuacji nigdy nie było.
Dobra, tak więc uwaga, moja pierwsza historia będzie o kładzie. I wszystko zaczęło się od tego, że siedziałam sobie, nie wiem, to było chyba z 3 lata temu, u przyjaciółki, było też parę innych osób. No i nagle wbili do nas przyjaciele, właśnie był jeden chłopak z kładem. Stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie na świetlicę wiejską, niedaleko, bardzo niedaleko, no ale że przejedziemy się właśnie tym kładem. Oczywiście bardzo dużo osób chciało nim jechać, więc tak, najpierw jedna osoba wsiadła, potem druga, trzecia, czwarta i dokładnie nie wiem nawet, ile tam osób było, ale totalnie za dużo. I ja jechałam jakoś przy kole z tyłu i przez całą drogę, która trwała parę minut, modliłam się, żebym to przeżyła. Byłam tak blisko koła i tak blisko tego, żeby spaść, bo wszyscy się przepychali, że to było giga niebezpieczne i do teraz to wspominam. Także ciekawa jestem, co uważacie. Jest to prawda czy fałsz?
No to ogólnie ja też miałem strasznie podobną sytuację i myślę, że to może być prawda, bo dużo osób jeździło w tylu nakładach.
Ja myślę, że jakkolwiek znam twój sposób wypowiedzi, jestem w stanie już trochę wywnioskować, czy mówisz prawdę, czy mówisz kłamstwa.
Ja też już mam jakby swoją teorię, ponieważ już tak strasznie opowiedziałaś dokładnie tą całą historię, więc ja myślę, że mam już tam odpowiedź na to.
3, 4. Dobrze? No tak więc moje fałszywki wpadają. <laughs> Nie mogę! Ludzie, którzy najbardziej mnie znają.
Na swoją obronę. Ile Boberka mówiła mi historii, to tej nigdy nie słyszałem.
Bo ja jak byłam mała, to zawsze po prostu wchodziłam na całość, na ten karnawał i zawsze musiałam być dobrze ubrana, tak żeby wygrać. Więc nie przebierałam się za jakieś aniołki, diabełki, księżniczki, tylko na przykład raz przebrałam się za Bobasa i oczywiście pampers, rajstopy, smoczek, no to było mocne. A za drugim razem przebrałam się za choinkę <laughs> i to było jeszcze gorsze, bo miałam po prostu dwa kartony z przodu i z tyłu i nie mogłam nawet usiąść na tej imprezie i to była totalna tragedia. No, za trzecim razem przebrałam się za Spidermana i to już było lajtowe, ale wtedy nie wygrałam, także no, wszystko poszło na marne i wiedziałam, żeby jednak zawsze chodzić na całość. Co o tym myślicie?
A jak byłaś bobasem, to ile miałaś lat?
No, ja totalnie tego nie pamiętam. Nie wiem nawet, w której klasie byłam choinką i Spidermanem, no ale wiecie. 3, 4. Dobra, wiecie co? To miała być prawda, ale macie dobrą odpowiedź, bo pierwsza część historii jest prawdziwa. Przebrałam się za Bobasa i za choinkę, ale dodałam na koniec fałszywy element z tym Spidermanem, bo nigdy się za niego nie przebrałam. <laughs>
Ogólnie przez to właśnie, że dała tyle tych, to wiedziałem, byłem wręcz pewny na 99%, że to będzie częściowo prawda, ale że coś tam będzie jednak małym fejkiem i mamy to.
Opowiedzmy może o moim zniknięciu. Jak byłam jakoś w podstawówce, to miałam takiego kolegę, z którym się bardzo dobrze zadawałam.
Jak miał na
Kacper. No i pewnego dnia po szkole odebrał nas jego tata. No i poszliśmy do niego tam do domu po prostu spędzić razem czas. Tyle, że zapomniałam o tym powiedzieć rodzicom. No i była draka, <laughs> bo telefonu swojego nie miałam, oni mnie szukali po całej wsi. No i średnio, średnio wyszło. Co o tym myślicie?
Strasznie się gubiłaś w swoich zdaniach i tak sobie i robiłaś tak, wymyślałaś, kombinowałaś, więc ja już znam odpowiedź.
Okej.
No to 3, 4. No fałszywki lecą.
Ja akurat w tej odpowiedzi patrzyłem cały czas na Wiktora i Wiktor był przekonany, że fałsz i od razu powiedział fałsz, że stwierdziłem, dobra, no to jest twoim chłopakiem, no to raczej dobrze odpowie.
Wiktor, tragicznie ci idzie. Jestem zawiedziona. Zapamiętam to sobie.
Słuchajcie mnie teraz, na razie ja byłem najczęściej w wodzie, więc postaram się, żeby teraz <laughs> trochę was do wody porzucać. Słuchajcie tego. Kiedyś, gdy byłem mały, miałem około 8-9 lat i byłem sobie w górach w Małym Cichym i tam sobie zjeżdżałem obok takiego stoku na sankach. No i zjeżdżając na tych sankach pewnego razu aż tak się jakby rozpędziłem, że na dole, gdzie stały samochody na parkingu, to nie potrafiłem się zatrzymać kompletnie, nie potrafiłem się zatrzymać, nic. I tak się wsunąłem, że wleciałem idealnie pod auto i musieli pociągać auto, żeby mnie wyciągnąć spod samochodu. Czy jest to prawda?
Nie mówiłeś mi nigdy tego, więc nie ma szans.
3, 4. No to ogólnie to była prawda, więc wszyscy, co mają fałsz, to wskakują.
Specjalnie tak powiedziałam, żeby ich zmylić.
Ogólnie Boberka wszystkich wkręciła, bo ona o tym dobrze wiedziała, bo mi się tak się wydaje, że parę razy o tym mówiłem tak naprawdę.
Ja od początku podejrzewałem, że to może być prawda, ale zobaczyłem uśmieszek Bobery po tym, jak powiedziała, że o tym nie słyszała, i jeszcze bardziej byłem pewny, że to prawda.
Ogólnie powiem wam tak, nie mogłem wtedy z tego jabłuszka wyjść, bo to był taki serio ogromny talerz, to ja naprawdę próbowałem się na lewo wychylić i po prostu nie mogłem. Cały czas mnie sysało do środka. Gdy byłem na Mazurach u swojej babci, często tam jeździłem na wakacje, zazwyczaj na takie dłuższe, bardziej około miesiąca czasu, no to sobie tam często jeździłem na rowerze. W ogóle tam się nauczyłem jeździć na rowerze. Pewnego razu, tak sobie na tym rowerze jeżdżę i wpadłem w taki dół, co nie wiem, może miał z pół metra, ale w ogóle jakoś byłem chyba bardzo, bardzo głupi, nie wiem, to miałem około 5 lat, a już normalnie jeździłem na rowerze, no ale moja głupota była tak na tyle duża, że w ten dół wpadłem. I tak sobie kolano rozdarłem, że miałem całe mięso widoczne, po prostu skóry to było zero. Więc tak, czy jest to historia prawdziwa?
Ale gdzie był ten dół na środku drogi? Pół metra?
No ogólnie jak jest droga, to też była taka jakby trawka obok rosła, bo to no wiesz, na wsi to są takie, że masz piach na drodze, a obok masz trawkę, co rośnie. No to w tej trawce.
Ile wtedy miałeś lat? Jaka to była pora roku?
Wakacje.
To było wakacje, ile miałeś lat?
Nie wiem, 5 lat. Dobra, to 3, 4. Czyli tak, tu są 3 fałsze, a tu są same prawdy. No to ogólnie fałsze wpadają do wody. Właśnie tak Bobera mnie zna, właśnie tak Bobera mnie zna.
Ale mam już lepszy wynik od ciebie!
Dobra, ale chciałam powiedzieć, że słyszałam podobną historię, wiedziałam, że coś było z rowerem, ale jak to usłyszałam, to to było tak głupie, że jakoś mi się, nie wiem, myślałam, że coś przekręciłeś w tej historii po prostu.
Dobra, ogólnie kiedyś była taka historia, że chodziłem do klasy 1-4 do innej szkoły niż chodziłem, jeżeli chodzi o końcówkę swojej podstawówki. No i tam często obok był taki Chińczyk na Tarchominie, Hajha się nazywał. No i tam blisko tego Chińczyka kręcił się taki dziwny czasami busik. Mieliśmy w ogóle jakąś taką historię, że ten gościu z tego busika porywa sobie dzieci. I była taka sytuacja, że pewnego razu szedłem do babci, bo babcia mieszkała naprzeciwko tego Chińczyka. No i podjechał właśnie taki busik, brygadówka, na około chyba 6 osób, to są takie samochody Volkswagena. Gościu otwiera szybkę i spyta się mnie, czy chce jakiegoś cukierka dostać. No i czy jest to historia prawdziwa, czy nie?
Jak wychodziłeś od babci, to co widziałeś? Jaki sklep?
Dobra, ogólnie no z tym Chińczykiem, miejscem wszystko się zgadza i tak dalej, ale ja nie słyszałam o takim busiku, nie wiem, totalnie randomowe. I jeszcze powiedział na samym początku, tak dobrze pamiętam tą historię, że bez telefonu. Albo specjalnie tak powiedziałeś, no specjalnie tak powiedział, żeby nas zmylić, no.
A jak cię spytał tego cukierka, to co zrobiłeś? Uciekłeś czy co?
No to każdy, co dał prawda, to skakuje do wody. Jak się czujesz? Jak się teraz czujesz?
Super!
No to pierwsza historia jest taka, że kiedyś jak byłam mała, to weszłam na drzewo, ono miało około 3 metry. Weszłam na sam czubek i ja chodziłam tam z moimi znajomymi, zawsze robiliśmy jakieś, wiecie, jakieś siedzonka z lin i w ogóle, więc weszłam na samą górę, żeby przetestować gałęź, czy mogę na niej zrobić takie siedzenie. No i ja zamiast sprawdzić na początek ją ręką, to po prostu usiadłam na niej i z tego trzymetrowego drzewa spadłam na sam dół, położyłam się na 5 sekund na ziemi, wstałam i nic mi się nie stało.
A jakie to było drzewo?
Nie wiem, takie...
Ogólnie drzewa, które mają 3 metry, pewnie nie pozwalają, żeby utrzymać człowieka, bo są takie chude.
To było jedno, ale ja nie wiem, bo weszłam na sam czubek i to drzewo było bardzo takie duże i rozbudowane.
Ja trochę kojarzę tą historię i też pamiętam, jak zawsze jeździliśmy z Santia do twojej babci i było twoje kuzynostwo, jakieś inne koleżanki i ty z Natanem strasznie często się spinaliście na te drzewa i ja mam już teorię swoją.
Mi to trochę śmierdzi fejkiem, dlatego że brzmi to bardzo podobnie do sytuacji, którą opowiadała ci moja najlepsza przyjaciółka, jak u mnie byłaś z drzewem. I wydaje mi się, że to mogła być jej historia, a nie twoja. Dlatego ja też mam już swoją odpowiedź.
3, 2, 1. 3, czyli wszyscy macie fałsz? To wszyscy co mają fałsz padają.
A może Santia nie wie, ile to 3 metry?
Że jak byłam młodsza, to poszłam do McDonalda. I w McDonaldzie są takie kapsułki z zabawkami. No ja stałam przy tej zabawce i mówię, kupię tą zabawkę, ale fajnie. I podeszła nagle taka druga dziewczynka. Ona mówi, nie, ja chcę tą zabawkę. A ja byłam pewna, że zabawek jest tylko tyle, ile są tych kapułek. I wiecie, ja zaczęłam się z tą dziewczynką przez 15 minut kłócić o tą zabawkę. No i nagle dopiero moi rodzice podeszli do kasy i okazało się, że w restauracji nie biorą zabawek z tych kopuł, tylko biorą mnie z zaplecza. Wyszło ostatecznie, że we dwójkę dostałyśmy tą zabawkę i bez sensu się kłóciłyśmy. Czy to jest prawda czy fałsz?
Ja mam też teorię, że też kiedyś chyba coś o tym słyszałam, ale to coś jest podobna historia taka do siebie.
Ja myślę, że powiedziałaś właśnie tak randomowe rzeczy, że nie wiem, czy by ci to przyszło do głowy, tak o.
A mi się chce kichnąć, jak się komuś chce kichnąć, to to raczej jest prawda.
3, 2, 1. Fałsz, fałsz!
Ja chciałem powiedzieć, że miałem dosłownie inną, identyczną sytuację, tylko się nie kłóciłem, tylko się popłakałem i poszedłem z McDonalda. <laughs>
Często jeździłam z moimi rodzicami nad jezioro, bo ja mam właśnie takie jezioro w Nowogardzie, tam jest taka zjeżdżalnia. No i ta zjeżdżalnia nie miała żadnych zabezpieczeń. No i ja nagle wjechałam na tą zjeżdżalnię i zawsze zjeżdżałam najszybciej. I wszyscy mnie propsowali, że Boże, jak ty szybko jedziesz. No i tak się rozpędziłam, że z tej zjeżdżalni wypadłam. I teraz jakby już tej zjeżdżalni dobudowali takie boki, żeby nie wypadać. No dobrze, że to było już na samym dole, ale wypadłam ze zjeżdżalni i ja od tamtej pory już za bardzo na niej nie zjeżdżam.
Byłem nad tym jeziorem, widziałem tą zjeżdżalnię i też słyszałem jakąś historię. Nie wiem, czy konkretnie Santia była najszybsza. Może najszybciej gada, ale najszybciej nie jeździ, więc mam mieszane uczucia co do tej odpowiedzi.
3, 4. Wszystkie prawdy wpadają, bo to moja mamusia wypadła z tej zjeżdżalni.
Że nie dziwię się, że z tobą jest coś nie tak, jak ty cały czas gdzieś wypadasz tu z tego, na pewno z tej zjeżdżalni kiedyś też wypadłaś. Generalnie mam taki problem, że nie miałem przygotowanych historii, tylko krótkie fakty, ale mam kilka historii, które wam teraz przedstawię. Myślę, że nie są one zbyt trudne i zaczniemy od historii, cofniemy się do mojego dzieciństwa. Jak byłem malutki, mieszkałem jeszcze z rodzicami, razem z babcią i z moimi kuzynkami i ciocią, to mieliśmy psa, pitbulla, z którym ja się całe życie bawiłem i spaliśmy razem, przytuleni i tak dalej. I pewnego dnia moja mama powiedziała, że idzie z nim na spacer. I ja i moja kuzynka chcieliśmy się z nim bawić, jednak no musiał skorzystać z swoich potrzeb, no i poszliśmy bawić się samemu, bez pieska. Czekaliśmy bardzo długo, aż wróci, mówimy, dlaczego on jest tak dużo na spacerze. No i po 3 godzinach wróciła moja mama bez pieska, który został uśpiony, bo chorował, a o czym ja nie wiedziałem. I czy to pytanie to jest prawda, czy fałsz? Okej, 3, 4. Kto dał fałsz? To Santia i Marcel wpadacie.
Co ty gadasz? Nigdy nam nie mówiłeś o tym!
Wpadacie.
To ja się wypowiem, bo dla mnie ta historia była strasznie taka smutna i myślę, że nie wymyśliłbyś teraz takiej smutnej historii o piesku i dla mnie to było takie strasznie realistyczne, jak to opowiadałeś.
Jak niektórzy z was mogą wiedzieć lub mogą nie wiedzieć, nienawidzę piłki nożnej. W sensie, no może nie, że nienawidzę, ale jej po prostu nie lubię. Jednak mój tata ją uwielbia. No i jeździliśmy po prostu wspólnie na mecze, ponieważ mój tata robił zdjęcia na murawie. Chodził po prostu, wiecie, po boisku i robił zdjęcia na przykład do gazet sportowych. No i po zakończonym meczu mój tata zabrał mnie i moją mamę razem ze sobą na murawę. No i po prostu historia wyglądała tak, że jeden z piłkarzy powiedział, że jestem super miłym, słodkim chłopakiem, no i dał mi swoją koszulkę. Prawda czy fałsz? To 3, 4. No to Santia wpadasz. Historia wyglądała tak, że koszulkę dostałem nie ja, tylko moja mama, bo piłkarz myślał, że moja mama jest siostrą mojego taty i mu się spodobała i dał jej swoją koszulkę.
Ja właśnie pierwsze, o czym pomyślałem, to o tym, że faktycznie mówiłeś o tym, że robił zdjęcia i tak dalej, ale nie pasowało mi, że dostałeś koszulkę. Na pewno przez to, że my dużo gadamy o piłce, coś powiedział, patrz, jaką mam koszulkę, co? Pokazałbyś nam to, a nie pokazałeś? Stwierdziłem, dobra, koszulki nie dostałeś.
A ja ogólnie stwierdziłem to, że Gracjan, który dostał koszulkę, to powiedział, weź to zabierz ode mnie.
I historia wygląda tak, że jak miałem 5 lat, obok mojego domu, w którym mieszkałem, była podstawówka, do której później chodziłem. No i bawiłem się tam z moimi znajomymi, z moimi dwoma koleżankami i jednym kolegą i graliśmy razem w piłkę plażową. Kiedy nam się to znudziło, stwierdziliśmy, że wiecie, co to jest małpigaj, tak? Takie i tam jest na przykład trzepak do robienia fikołków. No i wiecie, ja chciałem się popisać, jakim nowym fikołkiem się nauczyłem, który wyglądał w taki sposób, że siadaliście na trzepaku i zamiast przechylać się do tyłu, Przechylaliście się do przodu i do tego trzeba było mieć poprawnie ułożone ręce. No ja i tych rąk poprawnie nie ułożyłem i spadłem i w taki oto sposób rozciąłem sobie łuk brwiowy. I czy to jest prawda, czy to jest fałsz?
Dawajcie.
4. Kto dał prawdę? To wszyscy z prawdą wpadają.
Wiedziałem.
Masz prawdę. Historia z łukiem brwiowym jest naprawdę prawdziwa, ale nie wyglądało to tak, że rozwaliłem sobie łuk brwiowy podczas robienia fikołka, tylko po prostu odbijając tą piłkę nad tym trzepakiem, chciałem się po nią schylić, bo była pod nim. I jak się schylałem i podniosłem głowę, no to trzasłem prosto tutaj i rozwaliłem sobie głowę.
Ja właśnie od razu pomyślałem o tym łuku brwiowym, bo wiemy, że masz bliznę na tym, ale jakoś tak nie pasowało mi coś z tym trzepakiem, w sensie no nie pasowało mi, ale wiedziałem, że to bardzo, że jakby mega dużo prawdy w tym, ale jest jeden właśnie szczegół, który się nie zgadza, no i dlatego wyszło fałsz.
Słyszałem tą historię u Gracjana, że po prostu podnosił głowę i rozciął wtedy właśnie łuk brwiowy i to zapamiętałem, więc mam 2-2 chociaż.
Mieszkaliśmy wtedy w bloku z rodzicami. Wtedy też zostałam sama w domu z mamą tego dnia i ja tego dnia chciałam wyjść sobie na podwórko, wyjść sobie z koleżankami, wtedy było ciepło, to było chyba właśnie lato. Nie. Tak, nie, sorry, to była wiosna. No i wtedy moja mama mi nie pozwoliła z nimi wyjść i ja byłam wtedy takim dzieckiem, no trochę takimi głupimi pomysłami, takimi szalonymi. Uznałam, że za karę <laughs> moją mamę zamknę na balkonie i ja pobiegłam zawołać mamę, bo chciałam niby jej pokazać jakiegoś motylka ładnego na balkonie. I ja mamę zawołałam i ona została na tym balkonie, szybko wybiegła i ją zamknęłam, bo się na nią obraziłam. Potem mama zadzwoniła do taty, że ja ją <laughs> zamknęłam na balkonie i mój tata zadzwonił do mnie, że mam mamie otworzyć, bo dostanę karę. Osoby, które mają prawdę, wpadają.
Jakby to chciałam dać fałsz, ale tym ostatnim, że zamknęłaś mamę i że to było takie randomowe, stwierdziłam, dobra.
Następna historia to było w lato, to były wakacje i my w Poznaniu mieliśmy taki park z rodzicami, który najczęściej odwiedzaliśmy i sobie tam jeździliśmy. Tam było też taka jakby kafejka i rodzice sobie tam często jakby na kafejkę szli, a ja tymczasowo zabieram ze sobą jakiś rower, hulajnogi, wrotki i sobie tam jeździłam. I wtedy ja sobie wzięłam ze sobą rower. No i rodzice zostali w tej kafejce, a ja sobie uznałam, że sobie pójdę pojeździć na tym rowerze. No i tak się rozpędziłam, że jak widziałam przed sobą, wyjechał mi chłopiec na drodze, co był na hulajnodze, nie zdążyłam zahamować i jakby zderzyłam się z tym chłopcem i ja się wywaliłam, on się wywalił i on się mnie zapytał, czy wszystko okej i ja powiedziałam, że tak i on potem sobie od razu poszedł, a ja zostałam i ja myślałam, że było wszystko okej, a okazało się, że mnie strasznie ręka bolała i ja siedziałam i potem ja tak targałam tym rowerem, jeszcze wtedy nie wiedziałam, że miałam złamaną nadgarstek. I ja wtedy z tym rowerem szłam i jakby targałam go i poszłam do rodziców i im pokazałam i powiedziałam o tym. No i tata mój na początku twierdził, że Liza, wymyślasz sobie, że nie masz żadnej złamanej ręki, a ja powiedziałam, że ale mi strasznie boli i wiecie, tak mi przeskakiwała. No i pojechaliśmy na prześwietlenie i okazało się, że miałam złamaną rękę.
3, 4.
Osoby, które dały fałsz, wpadają.
Chciałem powiedzieć, że nigdy nie słyszałem o tym, że miał złamaną rękę, ale myślałem, że w Królowych Życiach by o tym mówili.
Miałem to
Chcę powiedzieć tylko to, że nie słuchałem ani jednego słowa chyba. Jakby twoje historie i tak brzmią, jakby były fałszywe, bo strasznie mieszasz dużo wątków w jednej historii.
A ja słuchałem cię cały czas.
Ogólnie przez to, że jakby nie mogę znaleźć składni zdania, którą właśnie wypowiadasz, to jakby po prostu nie mogę stwierdzić, czy to jest prawda, czy fałsz, nawet nie mogę o tym pomyśleć, dlatego potem już nie słuchałem wypowiedzi, bo i tak to byłby strzał, czy to jest prawda, czy fałsz.
To pojechałem kiedyś z mojej mamy koleżanką i kolegą, i tam też byli moi koledzy, do Chorwacji na wakacje. I w ostatni dzień poznałem dziewczynę, która mi się bardzo spodobała. Niestety został ostatni dzień, na kolejny dzień wyjechaliśmy z tej Chorwacji, no i się popłakałem, nie? Bo tak mi na niej zależało. I był pocałunek prawdziwej miłości. Pierwszy dzień poznania. To jest fałsz, ponieważ za żadną dziewczyną nie płakałem. <laughs>
Przebijam. Piątkę chciałem ci przebić.
Chciałem powiedzieć, że ty kiedyś byłeś w Chorwacji chyba na wakacjach i właśnie dlatego myślałem, że to może być prawda, bo wiecie, takie wakacyjne znajomości się często zdarzają i właśnie dlatego dałem prawdę.
Ogólnie ta historia to jest prawda, ale nie płakałem za tą dziewczyną.
Myślałam, że to jest właśnie fałsz, bo ja z tego, co teraz to dużo rozmawiam o takich rzeczach, to byłeś raz w życiu tak mocno zakochany i raczej nie płakałeś za nią, że byłeś taki mocno zakochany.
No i prawda. Moja ciocia, siostra mojej mamy, miała ślub. Na tym ślubie bawiłem się z kuzynami. Miałem około 9 lat. Biegałem, biegałem, biegałem z nimi i byłem bardzo zmęczony. Podbiegłem i wziąłem kieliszek, gdzie myślałem, że jest woda, a była tam. Wziąłem łyczka, no i się pożygałem.
3, 4. Dla mnie fałsz.
Ci, co mają fałsz, wpadają do wody. No, ja byłem malutki!
Powiem tak, Gawron jest bardzo trudną osobą do rozkminienia, bo on wszystko mówi tak bez emocji i ja nie potrafię stwierdzić, czy to jest prawda, czy fałsz. Wszystko mówi tak samo.
Przyjechali do naszego domu kuzyni i postanowiliśmy, że zagramy z moim bratem i z kuzynami w chowanego. Postanowiłem, że schowam się do szafy. Ta szafa była strasznie niestabilna. Schowałem się do niej, wszedłem na ostatni szczebelek tak naprawdę. I ta szafa padła razem ze mną i przez to złamałem rękę. Lewą rękę. Co, jesteście gotowi? Pierwszy raz nikt nie wpada do basenu, nie złamałem nigdy ręki.
Wiedziałem, ale była sytuacja z szafą.
Gratulacje! Była sytuacja z szafą. Mamy nadzieję, że odcinek z basenu wam bardzo się podobał. Jak wam się podobał, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, no i widzimy się
Jutro o 16:00.